W poprzednim odcinku. Ej, tam jeszcze z tego! Z pierwszego wagonu.
O Jezu, Gunslinger! Kurwa, oni mi się daje, że wiedzą, wiesz?
Jest ich tu coraz więcej.
Yy, mamy problemy.
Ej, słyszę konia.
I to duże.
O, o, zostawcie mnie. O, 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 zostawcie mnie, panowie. Dajcie chociaż kartkę, żebym sobie coś mógł napisać. Nie wiem, dzienniczek więzienny, dzień pierwszy. Siedzę z czteroma idiotami, zamknięty w czterech ścianach. Mam ochotę was wszystkich rozje...
Słuchaj, nie jesteś tu kurwa bez powodu.
No, wy też nie jesteście tu bez powodu, co nie? W końcu...
Jak to? My nie jesteśmy bez powodu.
No wypuśćcie mnie, panowie, no przecież...
My nie zabijamy ludzi bez powodu.
Ach, wstańcie się.
Nie wypuścimy cię.
Oj.
Kurwa, no będziesz...
Ding dong! Panowie!
Haha! Niech was szlag trafi! Haha! Dzień właśnie, dzień waszego sądu właśnie dzisiaj nadszedł. U.
Kenneth.
Josh! Ty kurwo, jak mogłeś mnie zostawić?
Jesteśmy. Ja byłem pijany, nie wiedziałem, co się dzieje w ogóle. Czekaj, gdzie, gdzie są klucze?
No, przeszukaj ich, nie wiem!
Wiesz?
Skąd mam wiedzieć? Nic nie widziałem.
Szlak.
Wypuszczaj mnie stąd lepiej, bo inaczej...
Dobra, dobra, otwieram. Dawaj, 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 dawaj.
Och. Och. Oddawajcie moje rewolwery. Moje słodkie kettlemany. Josh!
Wsiadaj, Kenneth.
Szybko.
O!
Stęskniłem się za tobą.
No, no ja te za tobą też w sumie.
Jedziemy. Szybko.
Josh, uwierz, że ja ci tego nie wybaczę. Szybko. Ja pamiętam tę sprawę.
Ja nie wiem, co się działo w ogóle.
Dobra!
Dobra, nie, nie mamy w ogóle żadnej miejscówki, gdzie, gdzie przesiedzieć. Musimy jechać.
Gdzie jest Lloyd? Gdzie jest Lloyd?
Po prostu. <laughs> Nie mam pojęcia.
O, go też zgubiłeś. Ha! Oczywiście, że tak.
Da, zgubiłem.
To pewnie znowu leży napruty, jak on to potrafi.
Ta.
No. Ja się obudziłem, nie wiem, wokół armadillo. Nie wiem czemu w ogóle.
No. A ja się obudziłem, wiesz gdzie?
Nie wiem.
W więzieniu.
Znam obok B, B obok, <laughs> no to wiem. Obok Benedict Point jest takie jedno, można powiedzieć, stare obozowisko. Możemy tam się udać. Tylko czeka nas trochę długa droga.
Mam nadzieję, że macie amunicję do Lancastera, wszystko mi wzięli.
Trochę bardzo długa droga. Coś tam się znajdzie, ale jesteśmy totalnie w dupie. Można powiedzieć, że to tam jest najlepsza sprawa, on się odnajdzie.
Lloyda zgubiliśmy.
Zawsze się odnalazł.
No, odnajdzie się w tej samej sytuacji co ja, co nie, Josh?
Ale tam...
No więc właśnie.
A ja, a ja nie wiem, czy on tam nawet nie jest już, wiesz? W, w, w tym rzecz.
Ta, może jest w więzieniu.
On może tam już być.
Wiesz, w tym rzecz nie wiadomo, czy on teraz nie wisi już.
Nie.
No właśnie!
Może i wisi, no nie wiem.
O, ja też bym wisiał, też już mi mówili, że będę wisiał.
A może i tam jest, nie wiem.
Ale nie wisiałeś.
No ale mogłem wisieć.
Więc się ciesz.
Ała!
Gorzej mamy.
Szlak! Za nami! Ej!
Kolejni. O jest.
No to nieźle.
Oj, oj.
Ło!
Łapać tych łapserdaków, panowie!
Co jest?
O jest. Dobrze, że...
Nieprzyjemna sytuacja.
O. O Jezu, kolejni.
Ło! Jack, wyprowadź nas z tej opresji, proszę.
Dobra, uciekamy. Już, już. Dawaj, dawaj, już nas nie widzą. Dawaj, tędy, tędy. Powinno być dobrze.
Pogubili się, pogubili się.
Mamy gorszy problem, Kenneth.
Co?
Zgadnij kto. mister Cor Corn Cornwall. Można powiedzieć, wys, wys, ma zamiar wysłać tutaj swoich... Hmm. Czy ja muszę kończyć? Chyba wiesz, o co mi chodzi.
Ty jebany, bogaty skurwysynie. Niech cię... Aaaa!
Ja mamy problem i to duży. Musimy jeszcze jeden jakiś, nie wiem, musimy coś jeszcze zrobić i uciekamy stąd.
Będzie trzeba.
Zjebaliśmy sprawę. Jak zwykle.
My czy ty?
A co ja spieprzzyłem?
Hmm, może dlatego, że... Dobra, będę ci to wypominał kiedy indziej.
Byłem pijany. Skąd ja mogę?
Pijany.
Ja, nie, ja wtedy nie myślałem w ogóle.
Było trzeba tyle nie pić, pijaku.
No dobra, a, a Lloyd co? A co z Lloydem?
Prohibicja ci niewidocznie.
Nie wypominasz mu tego.
No, Lloyda, Lloyda tu nie ma, to co ja będę o nim gadał, jak go tu nie ma?
Też się zostawię.
Nie będę go za plecami obgadywał, nie jestem taki.
Dobra, już uspokój, ważne, że żyjesz.
No, a Lloyd może nie żyć.
To się liczy.
Dobra, dojedźmy na miejsce po prostu. Tam się będziemy kłócić.
Pogadać o tym może.
Ta, przy piwku. A nie, bo się znowu napruje i znowu nic nie będzie pamiętał i potem będzie, ale ja byłem napruty, a b b. Może tam się ostańmy.
To jednak... To jednak nie Benedict Point. To coś innego. Ale widzę, że tam jest dobra chata, jedziemy.
Przecież ostatnio tam, przecież tam ostatnio z pociągiem się zatrzymaliśmy przecież niedaleko.
Ta, pamiętam.
A właśnie, Jack, bo ty nie wiesz. Dużo cię ominęło.
Koniec!
Jak to koń? Ktoś tu mieszka? Ej, on jest taki...
I to chyba nawet wiem, kogo jest.
Właśnie.
Nie, no nie pierdziel. Re... Weź rękę. Weź kurwa rewolwer. <laughs> Kurwa, no patrz kurwa, kogo to wywiało.
No nie wierzę, no. I zobacz.
Kto jest?
I to jeszcze pijany nadal.
Pijany. O.
Ty, ty po pijaku kurwa za, tutaj tak zaszedłeś?
Marek?
Tak, Marek.
Ja ci zaraz dam Marek.
A nie, to ty. O, macie jeszcze.
O, to ja.
Co ty tu robisz w ogóle? Na takim zadupiu.
Co pytanie? Ty mi się urwał jak...
Ale znalazłeś nam nowe miejsce na obóz.
Ja?
Póki co. No ta, no nie mamy nic lepszego na razie.
Kurna, ja się dopiero co obudziłem. A daj coś tam czuję po wczoraj.
Co, znowu, zno, znowu zamierzasz się napić i z mnie zostawić?
O czym ty mówisz?
O czym? Dobra, ty jesteś źle.
Nie, on...
Ty jeszcze nawet nie kminisz to.
Mówiłem, że była gruba imba niepotrzebnie. Zaskoczyli nas.
Jakbyście wiedzieli, skąd ja wziąłem ten bimber, alkohole, o ja pierdziu.
Ale fajna miejscówka tutaj, elegancko. Jest dla koni miejsce, no trochę takie, takie opustoszałe, znaczy, ale to jest dobrze, no, jak, jak, jak na, na razie.
Przyjemno.
Na pewno musimy za niedługo ruszać dalej niestety. To jest taka... Musimy jeszcze tak zrobić jakiś skok. Na pewno. Żeby trochę zarobić. To jest pewne.
Ta, ciekawe co jeszcze.
Dobra, y, czy to teraz jest istotne? Czy gdzie skończyliśmy?
O kurna, ja spierdzielam.
Oho.
No.
Cze-
O, okej, po, po, w pokoju przyjeżdżają chyba, <laughs> ale to nie wygląda. Y,
mhm.
czego wy chcecie w ogóle?
Panowie.
No.
Słyszałem, że zabijacie moich ludzi.
Dobrze słyszałeś.
No. Ja słyszałem, że przeszkadzacie też w interesach. Nam.
Bardzo mi to przeszkadza.
Też przeszkadza.
Nam też.
Pier... Pierdalanie się tam w interesy. Chcecie to załatwić pokojowo, czy mamy się powystrzelać?
Hmm.
Czego w ogóle chcecie?
Napadliście na normalną farmę.
No zrobiliśmy to.
To fakt.
Co w związku z tym? Czego chcecie?
Nikt nie musi tutaj ginąć. Przyszedłem porozmawiać w pokoju.
Hm, wy w pokoju.
W pokoju powiadasz.
Ciekawe.
Mhm.
To chyba sytuacja raz na ludzki rozkwit taka zdarza, że wy w pokoju przychodzicie. A słuchajcie na nas ludzi jakiś. Żeby nas pozabijali, a teraz mówicie, że o Boże, bo wam ludzi zabiliśmy. Nie mój interes było nie wpychać się.
Takie to straszne.
Kończymy to w dwa sposoby. Albo odjeżdżacie, albo kończycie z kulką w, w głowie.
Panowie, jestem jeszcze spokojny. Nie chcecie poznać mnie złego. Nie celuj do mnie.
Hm. Niech ci będzie.
Czego chcesz? Jak chcesz się dogadać?
Spotkajmy się na Gapult Ridge.
Pali.
Powiemy tam dalej o pokoju.
Dobra, to jedziemy chyba, nie? Jaki mamy wybór?
Hm.
Lloyd, ty lepiej weź, kurwa, wyczeźwij, bo ty naprawdę szkoda chłopa.
Jack? Jack, chodź na chwilę.
Jedziemy w trójkę.
Jack. Yy, daj mi amunicję do Lancastera w razie czego.
Już ci przynoszę.
Do czego to doszło? Pokój z Del Lobos? Niemożliwe chyba.
W lewej juce szukaj.
Dobra, to sobie wezmę po drodze, jadę z tobą.
Dobra, jedźmy za nimi. Dawaj. Ciekawe, czego oni w ogóle chcą.
Hm, pokoju.
Pokoju oni!
Mi się wydaje, że to się albo rozstrzygnie...
W to nie wierzę.
To się rozstrzygnie w jeden sposób. I to jest chyba jedyny słuszny sposób.
Mm.
Mamy ich szefa na wyciągnięcie ręki.
Ja już mam naładowany rewolwer. No ta.
Zabicie jednej osoby nie skończy wszystkiego przecież. Wiesz dobrze o tym.
Właśnie, ja myślę, że to nawet... Myślę, że to nawet nie jest ich szef, tak szczerze. Nie pokazałby się.
Mi się wydaje, że to jest jakaś...
To spoko.
Jakaś... Yy, jakaś...
Pułapka.
Kpina, stary. No. Nawet nie tyle co pułapka.
Myślę, że to jest pułapka, nie kpina.
Dowódca by się nie pokazał, bo dowódcy... Ten akcent nie jest stąd, on nie jest Amerykaninem. On kaleczy język, on kale...
No, Del Lobos w ogóle nie są, bo oni nie są w ogóle żadnymi Amerykaninem.
On... No właśnie. No tak, ale to nawet nie był Meksykaniec, wiesz?
Wiesz raczej.
Wiem, jak się wymawia tą nazwę.
Myślisz?
Mhm. Miałem kiedyś spotkanie z Meksykańcem.
Uważaj, bo za nami jeszcze są.
Kontynuując naszą rozmowę.
Mhm.
Ja chcę pokoju. Nie chcę tutaj nikogo zabijać.
Hm.
Mm.
Pokoju? Wy chcecie pokoju, tak?
Pokoju. Teraz pokoju.
Teraz pokoju, ale wcześniej to śrutu żeście nie żałowali. Co wy knujecie?
No właśnie. Co wy kmicie właśnie do cholery?
Wy sobie myślicie, że
Nie, nie.
Jeżeli pokoju nie będzie dalej, nie będziemy żałować.
co?
Pokoju.
A wy w ogóle czegoś żałujecie?
A z jaki... Czemu chcecie w ogóle pok... Ja na żaden pokój nie przystaję za to, co zrobiliście. Nam. Kumasz. Nie będzie żadnego pokoju. Pokój będzie taki, jak dostaniesz kulkę w łeb.
Nie będzie żadnego pokoju?
Tak.
Kulkę w łeb, tak?
Dobrze słyszałeś.
Jack, przygotuj się.
Kulkę w łeb. Zabić wszystkich, kurwa. Co do jednego.
Wiedziałem, ej! Oni są jeszcze na górze. To była pułapka jednak, faktycznie, miałeś rację.
Hm.
Za budynkiem.
To nie był szef. To nie był szef.
Wiedziałem.
Ja to już wiem. Dobra.
Słyszałem potem, jaką miał mowę.
Uwaga, na dachu.
Uff, trzeba uważać. Na górach gdzieś są. Uwaga.
Szlak. Ich jest tu zdecydowanie...
Kurwa, snajperzy.
No właśnie.
Mówiłem, że to jest jakaś pułapka, śmierdziało mi coś. Od początku.
Idę na górę.
Idź na górę.
My się za dobrze znamy, Josh. Ale jednocześnie i tak mam za złe za to, że mnie zostawiłeś.
Hm. Myślałem, że go nie zabiję. Widzisz?
I tak bym to zrobił. Po co nam jęcy?
O Jezu. Nie widzę w ogóle.
Szlak, na dole jest.
To też ich nie jest raczej główna baza. Mało ich strasznie.
Powiem ci, że zaczynam się bać tych ludzi.
Uwaga. Del Lobos są nieobliczalni. Dobra, ja myślę, że możemy stąd uciekać. Nic tu po nas.
Wyjmy stąd.
Pojebane. O, skóra.
Od boku. Za kamieniem.
A. Czy masz się, Jack?
Ej, a, chwila, gdzie jest Lloyd?
Pewnie. Jeszcze pytasz.
Lloyda zgubiliśmy, panowie.
Lloyd został chyba na farmie. Ale Lloyd na farmie został.
Jak na farmie?
Został, on pijany był.
No to wracajmy tam lepiej, bo wiesz co, jeżeli go zgarnęli stamtąd.
Kurwa, rzeczywiście! Uwaga! Lak.
Jesteśmy tu przyskrzynieni chwilowo.
Dobra, tak. Ja, nie możemy nawet jak uciec, nie mamy jak uciec.
Szlak. Gdzie jest Jack?
Dobra, idę, idę się z nim rozprawić. Dobra. Jedziemy stąd.
Ja skakuję do... Ja do Jacka idę.
Wracamy. Od boku, od boku.
Sprawnie poszło. Dalej, do Lloyda, do Lloyda, do Lloyda.
Uwaga.
Kto wie, co mu teraz jest. Szlak, kończy mi się amunicja w Cattlemanie.
Dobra. Wiedziałem, że to jest pułapka. Nigdy nie ufaj Del Lobos. Nigdy. Co oni chcieli osiągnąć w ogóle?
Hm.
Tym zagraniem.
Może chcieli nas zabić.
Bezsens.
Jedyna, jedyna okazja w sumie. Typowa zagrywka.
Tak.
Najpierw rozmowy, a potem działania.
Słyszałem coś kiedyś o jakimś Meksykańcu Rodriguezie. Podobno wariat. Oła.
Kańcu
A nic ci
Lloyd!
Rodriguez.
nie jest?
Co się stało?
Lloyd! Nie, spadłem na kartony. Lloyd!
Ten pewnie znowu się upił, kurwa. sto procent.
Szlak. A co jeżeli go...
Pewnie poszedł.
Czekaj, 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 ale nawet jego konia nie ma.
Kurwa, czego? Czy oni, czy oni go porwali właśnie w tej chwili? Czy to była po prostu
Jeszcze burza.
Jeśli tak, to na pewno tego nie popuszczę.
zagrywka po to... Czy to... Czy to była zagrywka po to, żeby porwać? Przecież to by nawet zgadzało. Wiedzieli, że jest pijany. Ja. My jesteśmy po prostu zwykłymi idiotami. No i musimy go odbić teraz. Gdzie oni mogli, kurwa, gdzie oni mogli go zawieźć?
Eee...
Wiesz, trochę się pokręciłem, trochę coś wiem. Niedaleko Blackwater jest taka mała mieścina przejęta właśnie przez Lobo. Nie wiem, czy może słyszałeś o Landing. Mówi ci coś?
Słyszałem, słyszałem.
Największe szumowiny.
Jutro z rana, jutro z rana jedziemy do nich, kurwa, zabijemy wszystkich co do jednego.
Właśnie.
Mnie to nie interesuje. A samego, a samego szcz...
Roi się. Roi się od nich, wiesz?
Powiem ci tak, nie interesuje mnie to. Za wszystkich tam wyrżniemy. A samego szefa zostawię na egzekucję.
Hm. Egzekucję wypełni Lloyd.
Odpocznijcie.
Jeśli jeszcze żyje.
Powiem ci tak. Jeśli jeszcze żyję.
No właśnie. Miejmy taką nadzieję.
Znaczy, że... Miejmy nadzieję. Ja idę stanąć na warcie, idź się przespać.
Idę się przespać. O panowie, jeżeli Lloyd nie żyje, to obiecuję, że ciebie, Josh, powieszę za jaja jako pierwszego.
Mamy problem. Wiesz, co jest najgorsze?
No co?
Nie wiem, czy ty w ogóle pamiętasz, że twojego konia zabili policjanci.
Ha, no tak. Zajebiście, kurwa, zajebiście.
Raczej żyje, nie zabiliby go, by szczerze, po co by mieli go zabijać? Raczej okup strzelam.
Policjanci i okup. Ja cię proszę.
Jak policjanci? Ja mówię o Del Lobos.
Aha, Del Lobos. Powiem ci, że prędzej by to...
No, a co, policja...
Ro... Sądzę, że bardziej by to ro... że prędzej by to rozkradli, zabili, zakopali, niż mieliby mi go oddawać. Chyba żeby tam dynamit odpalony wsadzili, to jeszcze okej. Nie ma takiej szans.
Nie wiem.
Nie, to jest niemożliwe jak dla mnie.
Jack, a w ogóle te Thieves Landing to duży to jest obszar, czy mały?
No, powiem ci, że mają tam port, także przerzucają tam broń i amunicję, są na pewno uzbrojeni. Duży? No, trochę większy niż Twin Rocks, czegoś tak to się nazywało.
Aha.
A, a dużo ich tam będzie? Jeżeli wiesz może?
No z pięćdziesiąt będzie na pewno, no.
O Boże.
O kurwa. Dobra, powinniśmy sobie poradzić.
Nie wiem, którą mamy teraz godzinę.
Też nie wiem pojęcia, nie mam zegarka.
Zazwyczaj najwięcej jest koło godziny szesnastej, siedemnastej. Wtedy są wszyscy praktycznie.
Nie wiem, nie mam zegarka teraz przy sobie. Nie wiem, zgubiłem. Wiem na pewno, że musimy...
Ja nie chcę, żeby wypadł mi teraz podczas jazdy. Zbyt drogi.
Musimy wszystkich... Musimy wszystkich wyrżnąć, uratować Lloyda i spierdalamy na wschód. Taki jest plan raczej.
A co, kradziony?
No, żebyś wiedział, przekręty w pokera dwieście pięćdziesiąt dolarów warty, co nie?
Co za agent.
Przekupiłem krupiera i wygrałem zegarek za dwieście pięćdziesiąt, co nie? To jest naprawdę dobry interes. Taki jeden dobry.
Przekupieni krupierzy są gorsi niż przekupieni policjanci. Ale mgła.
Bez.
Widzisz wszystko?
Prawda. <laughs> Nie widzę. Taka jest prawda.
Wyjąć lampę?
Nie.
Lepiej nie.
Nic nie da. Nic nie da. Powiem, będę trochę tęsknił za tymi rejonami.
Hm.
Ale trudno, no.
Lepsze to niż śnieg.
Jak się przypomnę o tej...
Kenneth, słyszałem, że straciłeś konia ostatnio.
No, można tak powiedzieć.
Wiesz, ja pomimo mojej więzi z tym koniem zawsze mogę posłużyć pomocną dłonią. Trochę się tam pieniędzy uzbierało. Wiesz, myślałem nad zakupem młodszego i sprawniejszego na pewno konia. Czy byłbyś zainteresowany tym?
Marzy mi się taki w ciemnych kolorach ogólnie.
No to masz ciemne kolory.
No widzisz, jaki piękny.
Ciemniejszych. Jeszcze zobaczę.
Jak ci nie pasuje, no to se go do smoły wrzuć, no.
Hm.
<laughs> Ja bym brał, no dlaczego?
<clears throat>
Zawsze lepiej mieć konia niż nie mieć, nie?
Ta.
Zwłaszcza, że ty w ogóle nie masz. To wiesz, za darmo, od najlepszego kolegi.
A poza tym konia to prawie bym stracił głowę przez takiego pewnego Josha, który za nami biegnie.
Twojego.
Jakiego Josha? Kto to, to gdzie, za, gdzie, kto, jaki, gdzie za tobą biegnie, kurwa, Josh?
Gdzie za nami biegnie?
No ty! A, a kto?
Jest jak ja. Ale ja nie...
To ty z Joshem, Joshem jedziesz przecież, co ty? Jeszcze chyba cię trzyma.
Aha, dobra, faktycznie.
<laughs> Trzyma cały czas chyba, tak jak, na, tak jak i nas. <laughs> Lloyda trzyma to już tak, że, że ja, ja myślę, że on tam leży pijany, kurwa. I on nie wie, co się dzieje w ogóle. On żyje sto procent.
Są dwie opcje, albo nie wie, co się w ogóle dzieje i jest na próżniak. O, się wywraca tylko. Albo jest druga opcja, <laughs> leży, ale nie żywy już.
Albo leży, kurwa, gdzieś na bagnach.
No to miejmy nadzieję, że leży.
Albo jest też bardzo możliwa opcja, że poszedł po prostu się napić.
Nie są brzydkie.
No powiem ci, że mógłbym tu mieszkać, ale troszeczkę chłodnawo.
Brak? No da, ale lepiej, lepiej niż tak upielna gorąc.
Hm.
Pustyn, na pustyni.
O.
Nie znam tych rejonów. My jesteśmy blisko Blackwater
E.
O kur...
chyba gdzieś.
Chyba komuś...
Ten też chyba wczorajszy.
<laughs> Oj, Jack.
Żyje, żyje.
Kurwa, rewolwer pobrudziłem.
A nie wygłupię się. <laughs> Wstawaj, nie wygłupię się.
<laughs>
Mamy misję wykonania.
Wstawaj, nie marudź.
Te mosty są takie dziwne, Boże, kto to konstruował.
No, ktoś wczorajszy na pewno, wiesz?
Ta, tutaj.
Jak już się trzymamy tego.
A, my naprawdę nie wiem. Nie wiem, jak my żyjemy w ogóle tak naprawdę. Taką, taki przebyliśmy.
No, po prostu mamy szczęście.
To jest pojebane. A wydaje mi się, że niedługo może nam się skończyć. To jest tutaj na, na wprost?
Dobra, tak, to jest tutaj. Zostawmy tu konie.
Cze- Dobra, ja, ma, ja zakładam maskę chyba. No na pewno zakładam. Bo tu nie ma innej opcji.
Też założę. Tylko nie mam kapelusza, bo straciłem kapelusz.
Trudno. To co panowie, jak to robimy? Wpierdalamy się tam po prostu? A tak, no. Tu nie ma co z nimi rozmawiać nawet.